Między drugą a szóstą nawet to są tylko 4 cm, wobec czego no, trzeba przyznać, że faktycznie będzie zacięty ten bój, a my już mamy listę startową pierwszego biegu na dystansie 2000 metrów pań. Tych biegów będą dwa. W pierwszym z nich weźmie udział 15 zawodniczek, w drugim też, no i znów ta pierwsza seria potencjalnie szybsza.
Tak, i nie wiem, czy to nie jest najciekawszy pojedynek dzisiejszego dnia. Eliza Galińska to dość znana mimo młodego wieku zawodniczka, dużo biegająca, także w biegach górskich, notująca doskonałe wyniki jak na tak młody wiek, po jakimś lekkim urazie wracająca, a zagraża jej pozycji młodziutka Kaja Kulik, która przybyła z triatlonu, bo tam odnosiła sukcesy. Rocznik 2007, świetny wynik tegoroczny 6:23.45, doświadczenie na bieżni niewielkie, ale jej rywalizacja z Elizą Galińską może być naprawdę interesująca na te 5 okrążeń.
Eliza Galińska, czyli mistrzyni sprzed roku ze Słupska, wtedy wyprzedziła Olgę Wal i Aleksandrę Dupan. Numer startowy 526 to była Kinga Galik.
I już za chwilę przed nami pierwsza seria biegu na 2000 metrów pań.
5,37, czyli tyle samo co Murak do tej pory, a teraz poprawia się 5,42, czyli za plecy Mai Kleszno wskakuje. No, Kleszno w czwartej kolejce miała 5,42, no ale drugi wynik ma 5,39 Opolanka.
Eliza Galińska, złoty numer startowy jako obrończyni tytułu. Jest ona także rekordzistką Polski w tej kategorii wiekowej 6:23.03 sprzed roku ze Słupska.
Właśnie z tych mistrzostw, na których wygrała. No i startują panie w pierwszym biegu na 2000 metrów. 5 okrążeń, 15 zawodniczek. No i czekamy, jak to się wszystko rozstrzygnie.
Reprezentantka MKP Szczecinek, Anna Foltyniewicz.
Ale wcześniej wspomniana już Maja Kleszno.
Diament Kołów, Karolina Kunath.
No to był bardzo dobry skok.
Zawodniczka Zawiszy Bydgoszcz, Olga Korytowska.
Czy było dalej niż 5,42? O tym się zaraz przekonamy. Około 5,5 metra, tak przynajmniej na pierwszy rzut oka się wydaje.
Reprezentantka LKS Łódź, Zuzanna Wiernicka.
O, nawet dalej, nawet dalej.
Zawodniczka Pięknych Radom, Anna Pierdolak.
Poznań, Zofia Społeczny Poznań, Julia Machura.
5,71, a więc fantastyczny skok Mai Kleszno.
Czempion Warszawa, Anna Łada.
O, jeszcze trochę stracha postanowiła napędzić Oldze Szlachcie w samej końcówce konkursu zawodniczka z Opola, która oczywiście ustanawia swój rekord życiowy.
Obrończyni mistrzowskiego tytułu reprezentantka Filipides Teresin, Eliza Galińska. I z Sopockiego Klubu Lekkoatletycznego Kaja Kulik. Kaja Kulik najszybsza w tym roku na dystansie 6:23.45.
20 cm lepszy skok niż 2 tygodnie temu w Kędzierzynie-Koźlu.
A na prowadzeniu Eliza Galińska, Filipides Teresin.
A teraz piąty skok Olgi Szlachty, liderki tego konkursu. Wyprzedza właśnie, można powiedzieć, te zawodniczki biegnące na 2000 metrów.
Ale niestety pali nadepnęła na plastelinę, wobec czego skok nieważny. No i już tylko jedna kolejka nam pozostała w walce o medale.
A w biegu na 2000 metrów szybka selekcja. Już tylko 4 zawodniczki w czołówce. Prowadzi oczywiście Eliza Galińska. Ale ciekaw jestem, czy Kaja Kulik nie spróbuje jakiejś kontry w którymś momencie.
Kaja Kulik, jeśli ta baza, którą operujemy a propos zawodniczek zgłoszonych do tych mistrzostw, po raz drugi dopiero w życiu biegnie na 2000 metrów.
Ona w ogóle startów na jakimkolwiek dystansach ma bardzo mało, no bo występowała głównie w triatlonie. Ale to takie doświadczenie rywalizacji ramię w ramię jest, więc ono może na takich imprezach mistrzowskich się przydawać.
Eliza Galińska na prowadzeniu.
Nie jest to na pewno przypadkowa zawodniczka.
I tuż za jej plecami Kaja Kulik. A my tymczasem zapraszamy najlepszych zawodników konkursu skoku wzwyż mężczyzn oraz skoku o tyczce mężczyzn do
Troszkę zwolniły jakby panie prowadzące.
Nie chce chyba prowadzić Eliza Galińska tego biegu, wypuszcza młodszą koleżankę przed siebie.
dekoracji najlepszy tyczkarze i skoczkowie wzwyż. Zapraszamy do dekoracji.
Jak tak dalej pójdzie, to zaraz reszta towarzystwa dołączy do tej dwójki.
No tu już mamy taką solidną sześcioosobową grupę pościgową tuż za plecami tego duetu. No i właśnie ta szóstka już tak naprawdę zrobiła się z niej ósemka.
A my cały czas niezmiennie na prowadzeniu mamy duet zawodniczek, ale reszta stawki już je dogoniła, więc szarpują bardzo mocno Kaja Kulik i Eliza Galińska, ale w tej chwili już na prowadzeniu większa grupa
A w skoku w dal już ostatnia kolejka. Przypominamy, że prowadzi Olga Szlachta przed Mają Kleszno.
8 centymetrów różnicy na korzyść Olgi Szlachty w tym momencie, jeśli chodzi o ten konkurs.
8 zawodniczek, a więc tutaj no nie do końca może się odczuć walka na miejsca, bo przypomnę, że w
A tu przesuwa się po wewnętrznej na trzecie miejsce Oliwia Porwolik z trójki Mikołów.
kolejnym biegu zawodniczki mogą teoretycznie próbować zobaczymy, jak to będzie wyglądało tu w tej serii te zawodniczki z teoretycznie lepszymi rekordami życiowymi. Kaja Kulik, Eliza Galińska to ta dwójka, która prowadziła.
Ale myślę, że jak nastąpi jakieś podkręcenie tempa, chyba je właśnie widzimy, przez tą dwójkę otwierającą listy, to znowu się skurczy ta czołowa grupa.
Znów te dwie zawodniczki na strzelbie stawki, znów atakuje Eliza Galińska, obrończyni mistrzowskiego tytułu, biegnąca z tym złotym numerem, numerem niebieskim, tak niebieski numer to Posiadacze i posiadaczki najlepszych rezultatów w tym sezonie.
No, na razie w trójkę biegną. Tam jeszcze za Kają Kulik jedna z zawodniczek próbuje się utrzymać.
Eliza Galińska przed rokiem w Słupsku zwyciężyła, bijąc rekord kraju czasem 6:23.03.
To jest Zuzanna Wiernicka z RKS-u Łódź.
A to już tylko dwa okrążenia do mety.
Teraz na prowadzeniu za nią liderka tabel, te dwie zawodniczki już z przewagą nad rywalkami.
Galińska i Kulik, a więc te, które miały prowadzić, faktycznie na czołowych miejscach w tym momencie się znajdują. One po raz kolejny starają się między sobą rozstrzygnąć losy tego wyścigu. A co za tym idzie prawdopodobnie też złotego medalu.
Tak, to tempo na chwilę spadło, ale myślę, że i tak jest niezłe.
6:23.45 w tym roku Kulik, 6:31.60 Galińska, ale w karierze już potrafiła nawet 6:23.03 biegać zawodniczka UKS Filipides Teresin.
Jednak to była tylko taka chwilowa zmiana, jeżeli chodzi o grupę, o liczebność tej prowadzącej grupy. W tej chwili już ten duet faworytek zdecydowanie przed resztą stawki.
Mistrzyni ze Słupska, rekordzistka Polski.
Cały czas na prowadzeniu jest Eliza Galińska, ale krok za nią Kaja Kulik.
No i to jest właśnie ten wynik 6:23.03, o którym mówię, z 2020 roku. Już za chwilę dzwonek i ostatnie okrążenie nam się rozpocznie.
6:23.03, jak mówi Maciej, rekord Polski sprzed roku Elizy Galińskiej ustanowiony w Słupsku na Mistrzostwach Polski.
I tu jeszcze czekamy na jakiś taki atak, prawda? Mam wrażenie, że zawodniczki troszkę czekają, co zrobi ta druga. A to już tylko 400 metrów do mety. Teraz przyspieszenie Galińskiej.
Kaja Kulik tak podsyca te rywalizacje, gdzieś tak dobiega do rywalki, ale nie chce jej wyprzedzić. Ale czy właśnie to się gdzieś nie zemści na niej, czy przypadkiem nie będziemy świadkami zrywu Galińskiej, bo to, tak jak mówisz, jest wielce prawdopodobne i być może za chwilę się nawet to też wydarzy.
300 metrów do mety, cały czas ten duet Eliza Galińska, Kaja Kulik, jeszcze ta liderka ma prowadzeniu.
Cały czas prowadzi Galińska, Kulik po jej prawej ręce, no i za chwilę wiraż i ostatnia prosta, Galińska czy Kulik?
Eliza Galińska cały czas z przodu, Kaja Kulik przyczajona tuż za zawodniczką UKS-a Tereś. W tej chwili lekkoatletka SKL Sopot próbuje przełamać się na drugą i wirażu i ucieka swojej rywalce.
Kulik, no teraz ona mocniej rusza, ona wychodzi na pierwsze miejsce, no i chyba jednak to jest ten decydujący atak, to jest ten moment, w którym rozstrzygają się losy złotego medalu wygranej w tym pierwszym biegu na dystansie 2000 metrów.
Kaja Kulik na prowadzeniu, Eliza Galińska próbuje jeszcze gonić, ale Kaja Kulik coraz mocniej wyrywa do przodu. Ostatnia prosta, 100 metrów, spoglądamy rezultaty,
Kulik jeszcze się przez lewe ramię spojrzała, no i widzi, że Galińska zostaje z tyłu.
spoglądamy na rywalizację. Kaja Kulik najszybsza w tym roku w Polsce.
Kwestia jeszcze tego, jaki czas zostanie wykręcony przez Kaję Kulik, reprezentantka SKL Sopot już na ostatnich metrach.
Zawodniczka SKL Sopot na prowadzeniu. I Kaja Kulik wygrywa w czasie 6:23.54, rezultat nieoficjalny.
6 minut 24 sekundy i 54 setne to rezultat uzyskany przez Kaję Kulik, druga Eliza Galińska, a na miejscu Trzecim rywalizację ukończy Zuzanna Wiernicka, która o, piękny wynik, poniżej 6,40, a do tej pory 6,55,71 miała rekord życiowy.
Druga Eliza Galińska, UKS Filipides Tereś.
15 sekund dorzuciła od siebie teraz zawodniczka z Łodzi.
Z ogłoszeniem tej trójki jako medalistek trzeba oczywiście poczekać na koniec serii drugiej.
No tak, aczkolwiek bardziej jestem skłonny uwierzyć w to, że brązowa pozycja, trzecia pozycja się zmieni niż te dwie czołowe.
Myślę, że
Miejsce drugie z wynikiem 6:26.68 zawodniczka UKS-u Filipides Teresin, Eliza Galińska.
Uśmiech!